Witam Państwa na kolejnej Środzie Literackiej w Książnicy Podlaskiej, ale witam Państwa w imieniu nie tylko Książnicy Podlaskiej, ale, ale również Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana, a także Wydziału Filologicznego i Katedry Badań Filologicznych Uniwersytetu w Białymstoku, bowiem te trzy instytucje są bezpośrednio zaangażowane i w dzisiejszy wieczór, i w, w zasadzie bohatera tego wieczoru, bo bohaterem jest książka, jak to w Książnicy podczas Śród Literackich najczęściej bywa. Dodam też taką informację, że spotkanie całe będzie dosyć urozmaicone, ponieważ nie tylko będziemy świadkami i uczestnikami, mam nadzieję, rozmowy, ale też na początek obejrzymy taki krótki film, materiał przygotowany przez Stowarzyszenie Civitas Christiana. Później przejdziemy do rozmowy, na końcu ten wieczór zakończymy koncertem i wspólnym, mam nadzieję, też śpiewem pieśni nabożnych Franciszka Karpińskiego. Książka jest właśnie poświęcona dwudziestoleciu Nagrody Franciszka Karpińskiego. Książka naprawdę niezwykła, można powiedzieć to praktycznie o, o, o każdej książce, ale nie o każdej, jeżeli chodzi o książki takie specjalistyczne, profesjonalne, zbiory studiów literaturoznawczych, czy też, czy też właśnie esejów. A ta książka jest takim, można powiedzieć, właśnie zbiorem i wywiadów, i studiów, rozmów różnego rodzaju. Natomiast zanim przejdziemy do takiego szczegółowego omawiania i rozmowy dotyczącej książki, przedstawię naszych gości. To znaczy gości jest zdecydowanie więcej, bo mamy dzisiaj, proszę Państwa, na sali osoby bezpośrednio związane z nagrodą imienia Franciszka Karpińskiego, ale gośćmi bezpośrednimi, z którymi będziemy rozmawiać, są redaktorzy książki Z ducha Franciszka Karpińskiego, pan profesor Jarosław Ławski oraz, oraz pan profesor Dariusz Kulesza. Ja już nie, nie zabierając tutaj dłużej głosu, bo, bo głos chciałbym oddać przede wszystkim redaktorom. Pierwsza, pierwsze takie pytanie i skojarzenie, które w zasadzie narodziło się, ja może pozwolę sobie usiąść, bo będzie zdecydowanie wygodniej, natomiast pierwsze skojarzenie, które narodziło mi się, jak tylko książka się ukazała, można ją było wziąć do rąk, przejrzeć, przeczytać wybrane jej fragmenty. To jest taka niezwykła, emanująca z niej radość, bo to z jednej strony jakby prezent urodzinowy, dwadzieścia lat, prawda, nagrody Dwudziestolecie tak, nadawania nagrody, pewien kawałek taki dosyć duży już historii. Rzeczywiście z tych tutaj wypowiedzi różnych autorów można i o historii, i o laureatach, i o całym tym kontekście związanym właśnie z nagrodą, z twórczością tych konkretnych osób obdarowanych nagrodą poczytać. Taka trudność, wydaje mi się, że, że narodziła się na samym początku. Przede wszystkim jak nazwać tę książkę, jak ją ułożyć. Z jednej strony, prawda, Franciszek Karpiński, z drugiej strony laureaci. Tutaj pierwsze pytanie skieruję do pana profesora Jarosława Ławskiego. O ten tytuł właśnie, bo to jest Z ducha Franciszka Karpińskiego. O tym, że to jest dwudziestolecie nagrody, dowiadujemy się w zasadzie na jakiejś siódmej czy ósmej stronie, czyli tak naprawdę nie jest najważniejsze w tym wszystkim, że to jest zbiór, prawda, sylwetek laureatów, tylko tak naprawdę coś więcej.
No tak, proszę Państwa, pomysł tej nagrody zrodził się tu niedaleko w gabinecie dyrektora Jana Leończuka. Zebraliśmy się w gabinecie pana dyrektora, żeby porozmawiać, jak uczcić godnie dwudziestolecie nagrody. Myśl zdawała się oczywista. No trzeba wydać książkę, która będzie dokumentowała te dwadzieścia lat. Jaką książkę? Otóż, proszę Państwa, najczęściej wydaje się książki okolicznościowe, zbiory cytatów, wywiadów, książki z obrazkami. Ich wartość, no one mają wartość, ale mają, powiedzmy sobie, wartość ograniczoną. Tutaj idea, nasza idea była taka, dać książkę, książkę, która będzie ciekawa, ale będzie też miała walor naukowy. I postanowiliśmy wydać książkę, która będzie łączyła, jakby to, to dość rzadko się spotyka, przyznaję, która będzie łączyła studia literackie z rozmowami z tymi laureatami tej nagrody, który, którzy chcą porozmawiać i którzy jeszcze są wśród e, nas. I rzeczywiście e, coś takiego, taka formuła e, chyba nam się trochę udała. Książka jest i e, pracą naukową, i jest, jak myślę, o czym pan doktor Zabielski mówił, jest też ciekawa w lekturze. Lekturę studiów można przeplatać lekturą wywiadów i na odwrót lekturę rozmów z pisarzami lekturą studiów. Czy to jest taka niezwykła formuła? Niezwykła to jest, proszę Państwa, formuła tej nagrody. Dlatego, że ona łączy pisarzy z naukowcami. Nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę. Pisarzy z tłumaczami. Otóż w tym sensie ja bym powiedział, że jest to nagroda z ducha dziewiętnastowieczna. Bo to w dziewiętnastym wieku literaturą było wszystko to, co wyrażało ducha narodu.
Co w sytuacji, kiedy nie było państwa polskiego, utrwalało je historię narodu, myśl ducha narodu. I w tym sensie ta nagroda i ta książka jest właśnie dziewiętnastowieczna w moim odczuciu, że pokazuje wszystko to, co w skrócie mówiąc głęboko gdzieś nam w duszy gra.
Może jeżeli dodać coś do tego drugiego redaktora poprosimy.
Mi się bardzo podoba ta formuła, że jest to książka urodzinowa, bo jeśli do tej pory o tej książce mówiliśmy, to mówiliśmy wyłącznie bardzo serio, bo i to, że dwadzieścia lat ta nagroda była przyznawana, i to komu ona została przyznana, i jaki jest jej sens, który my wierzymy i który w tej książce został zrealizowany, wszystko jest bardzo serio. A tutaj raptem rzeczywiście, ja się bardzo cieszę, że, że Łukasz na to zwrócił uwagę. My się po prostu cieszymy. I może dlatego oszczędzamy Państwu y, trudu pod tytułem dwadzieścia y, syntetycznych studiów na temat wybitnych y, twórców kultury y, chrześcijańskiej, szeroko rozumianej. Nie, stąd te, te, te rozmowy. Fakt. Tutaj zdecydowanie to, to potwierdza. dziewiętnasty wiek jak najbardziej, panie profesorze, ale on jest także dla nas dzisiaj na dwudziesty pierwszy wiek, bo my potrzebujemy pewnych formuł, które wypracowaliśmy wtedy, w czasach, w których przyszło nam żyć teraz.
Nowoczesne.
dziewiętnasty wiek się skończył, ale pewne formuły funkcjonowania literatury wypracowane w tamtym czasie, moim zdaniem są użyteczne także dzisiaj, a może szczególnie, bo to prawda, każdy swój czas przeżywa wyjątkowo. Kto z Państwa powie, że nie potrzebujemy y, tego, by wiedzieć, kim jesteśmy? A ta książka w udzieleniu odpowiedzi na tak zasadnicze pytanie, moim zdaniem, no, przepraszam za, za bezczelność, ale, ale jednak pomaga.
Z ducha Franciszka Karpińskiego, tak jakby tym głównym, tak, przewodnim motywem ma być Franciszek Karpiński. Czytelnik, który weźmie do rąk tę książkę, taki, który nie wie nic o nagrodzie, nie wie nic o, o Białymstoku, nie wie nic o historii dokładnie przyznawania tej nagrody. Pierwsze skojarzenie, jakie będzie miał, to będzie Franciszek Karpiński. Studia?
No tak, no, unikamy w ten sposób tego zadęcia, które groziło książce już na samym początku. Księga jubileuszowa na dwudziestolecie nagrody, tak to zazwyczaj się tytułuje, proszę Państwa. No po co? Z ducha Franciszka Karpińskiego słowo duch tu jest istotne. Duch. Jest to książka o nagrodzie, no trudno to ukrywać, przyznawanej przez chrześcijan, większości chrześcijanom też. I trzeba sobie zadać pytanie, jakie chrześcijaństwo ta książka pokazuje.
No, to też jest książka w jakimś znaczeniu nowatorska. Bo proszę popatrzeć na okładkę. My tu widzimy dziewiętnastowieczny obraz z ludźmi, którzy podziwiają sztukę. Dary Boże, jak, bo sztuka też jest Bożym darem. Więc chcieliśmy spojrzeć też na, na literaturę, na sztukę właśnie od, od tej nowej, nowej, nowej strony. Czy to, ktoś mnie tutaj zapytał przed, chyba dziennikarze, przed naszym spotkaniem, czy jest to książka przyznawana chrześcijanom tylko, przez chrześcijan. No niekoniecznie. To jest tak, że kapituła, chrześcijanie szukają wśród wysokiej próby dokonań pisarskich takich, które mówią coś o nich samych. I wśród laureatów mamy wspaniałych księży, od księdza Twardowskiego, i mamy ludzi no niekoniecznie tak bezpośrednio należących do tego, do tego nurtu. I to też jest piękne. To znaczy też, że o rzeczach ważnych dla chrześcijan mogą pisać niekoniecznie bogobojni chrześcijanie.
Ważny jest ten kontekst tożsamości kulturowej, to jest jakaś taka forma wymówki, ale jeszcze zawsze powtarzam, że jeśli mówimy o chrześcijaństwie, to mówimy nie tylko o wyznaniu, ale mówimy także o tym, skąd jesteśmy. Mówimy o tych Atenach, o Rzymie, o Jerozolimie, mówimy o kulturze judeo-chrześcijańskiej, o kulturze Morza Śródziemnego. Sytuacja się skomplikowała, sprawa nie jest aż tak prosta, jeśli mówimy o tożsamości, jeśli mówimy o chrześcijaństwie, jeśli mówimy o kulturze, jeśli mówimy o literaturze. I my staramy się z tą komplikacją sytuacji, w jakiej przyszło nam żyć, w jakiej przyszło nam mieć do czynienia ze sztuką, mieć do czynienia z nauką, my próbujemy sobie w tej sytuacji poradzić. Także wskazując osoby, które okazują się użyteczne w mówieniu, co jest wartością a propos naszej pamięci, a propos naszej tożsamości, a w konsekwencji a propos tego, co się z nami w przyszłości może stać. Każdy z laureatów, jeśli Państwo byliście na tych uroczystościach, kiedy nagrody były wręczane, to było bardzo miłe, bo niekiedy bywa tak, że laureaci odwracają się plecami od patronów nagród, które otrzymują. Ale w wypadku Karpińskiego nigdy tak nie było. Wszyscy, którzy tę nagrodę otrzymywali, poczytywali sobie za punkt honoru powiedzieć o tym, jaki jest ich związek z tym miejscem, które w kulturze polskiej, w literaturze polskiej Karpiński zajmuje. To było fantastyczne zupełnie.
Tak, i trzeba powiedzieć, że duch Karpińskiego, proszę Państwa, to jest oczywiście w świadomości Polaków w wielkim stopniu duch pieśni porannej, pieśni wieczornej, kolendy, ale Jest to także duch jego pamiętnika, historii mojego wieku i ludzi, z którymi żyłem. To jest duch y, człowieka, który upadał i się z tych upadków podnosi. Y, I to jest dopiero cały Karpiński. A nie tylko ten Karpiński na najwyższym C. Tę książkę pięknie, krytycznie wydaną można wypożyczyć w każdej bibliotece w Polsce, pamiętnik Karpińskiego. I tam też musimy zajrzeć, żeby zrozumieć, co to znaczy z ducha, z ducha Karpińskiego. To nie jest duch czczej idealności. To jest duch, taki duch, w którym są właśnie ludzkie upadki, bo historia Karpińskiego, historia jego życia była no, dramatyczna, naznaczona e, różnymi zawirowaniami, e, ale też historia, która w sumie kończy się wspaniale. Bo, bo co my dzisiaj tutaj świętujemy? Świętujemy właśnie nagrodę Franciszka Karpińskiego. To, to zupełnie nie... Jak się przeczyta ten pamiętnik i potem zderzy to ze świadomością, że dziś każdy Polak tych kilka tekstów Karpińskiego w zasadzie zna.
Nagroda imienia Franciszka Karpińskiego nadawana jest i kapituła już dzisiaj zbiera się w Białymstoku, ale początki też nie zaczęły się od Białegostoku i pamiętajmy, że to jest ogólnopolska nagroda. Czy jest w całym tym, w całej tej historii taki element z historii nadawania nagrody Franciszka Karpińskiego? Taki element właśnie zderzenia tej lokalności tutaj, podlaskości, biał, przepraszam za, za te wyrażenia, tak, z taką właśnie ogólną literaturą polską, żeby sprecyzować. Chodzi mi o pewne przeciwstawienie się prowincji, a, a takiego wyjścia poza. Pana profesora Ławskiego proszę na początek.
O!
W kontekście nagrody.
Proszę Państwa, literatura jest dobra albo zła. Nie, nie jest w ogóle prowincjonalna, ani światowa, ani ogólnopolska. Jak ktoś długo siedzi nad tekstami, to, to łatwo rozpoznać wśród tekstów bardzo znanych także bardzo złe i wśród tekstów bardzo nieznanych teksty bardzo dobre. Czyli literatura jest tam, gdzie jest piękno i gdzie jest no, to coś, coś naddane, co, co się czasem manifestuje, a czasem pomimo ludzkich usiłowań nigdy się nie, nie zdarza. I ta nagroda jest rzeczywiście nagrodą ogólnopolską. E, powiedziałbym, że ja osobiście jestem z tego dumny, że Białystok stać na taką nagrodę.
I to jest dla mnie piękne, że białostoczanie przyznają nagrodę Franciszka Karpińskiego, który tu też do nich przyjechał, do Branickich, prawda? Że przyznają ją warszawianom, że ludziom z całej Polski, także z zagranicy. Mam nadzieję, że więcej będzie tych osób z zagranicy, bo są tam wspaniałe postaci tworzące polską kulturę. I to jest właściwa, właściwa miara oceny wartości. Proszę powiedzieć, no w zasadzie, która z tych postaci, które są tu nagrodzone, nie zostanie w kulturze? Wszystkie w swojej dziedzinie, w swojej dziedzinie zostaną. Więc jest to nagroda białostocka, ale nagroda będąca wyrazem wysokiej dumy ludzi, którzy tu mieszkają i tworzą z tego, kim są. A są ze świata, podkreślę, tych najwyższych literackich wartości. Z Kresów.
Chciałbym zapytać redaktorów, bo przy porządkowaniu materiału, to szczególnie tutaj pana profesora Ławskiego chciałbym zapytać, przy porządkowaniu materiału tak różnorodnego zazwyczaj rodzi się chyba też taka trudność. Tutaj zauważyłem, że są te tematy, ale też są wypowiedzi e, trudne, nie tylko takie radosne. E, Czy pojawiły się jakiekolwiek takie problemy, pytania, jak, czy rzeczywiście coś tam warto odrzucić, zmienić, zredagować? Bo chyba te, te w większości przypadków o rozmowie, o rozmowach różnego rodzaju w całości zostały opublikowane, takie zostały przeprowadzone.
Oczywiście, jeśli, jeśli to ma być książka z, z ducha Karpińskiego, to musi być szczera i prawdziwa. I rzeczywiście w niektórych y, rozmowach i w niektórych tekstach są tematy trudne, y, są też różne animozje środowiskowe i nie powinniśmy tego ukrywać. Natomiast decyzja redaktorów od początku była taka, że niczego nie ukrywamy i niczego nie retuszujemy. Podobnie wśród tych tekstów naukowych są takie, które się łatwiej czyta i nie mniej wartościowe takie, które są trudne. Są na pewnym poziomie filologicznej abstrakcji.
A teraz zapraszam do wysłuchania koncertu wybranych utworów z pieśni nabożnych Franciszka Karpińskiego w wykonaniu Karoliny Zadykowicz i Karola Szmuchty.
Nie zna śmierci Pan żywota, chociaż przesiadł przez jej błota, rozerwała Grobu pękło, ręka święta, alleluja, rozerwała grobu pękło, ręka święta, alleluja. Twój Adamie duch spłacony, okup ludzki dokończony, idziesz w niebo z szczęśliwymi dziećmi Twymi, alleluja. Idziesz w niebo z szczęśliwymi dziećmi Twymi, alleluja. Pójść do straży strzeżecie, już go tutaj nie znajdziecie. Stał przepiękną z Golgoty, Bóg natury, alleluja. Stał przepiękną z Golgoty, Bóg natury, alleluja. Teraz on na ludzkie plemię i na niego patrzy ziemię, która droga dziś przed bramą, kosztem Pana, alleluja, która droga dziś przed bramą, kosztem Pana, alleluja. Przez swe święte zmartwychwstanie, z grzechów powstać daj nam, Panie, potem z Tobą królowanie. Alleluja, alleluja, potem z Tobą królowanie. Alleluja, alleluja.